Siemka, w dzisiejszym odcinku damy królikom marchewki i siana i kilka informacji wam powiem. Nie zwracajcie uwagi na to, że tu jest całe mokre, ponieważ dałem Feluszowi wodę i on od razu wylał, więc od dzisiaj też mu już poidło montuję. I w ogóle chyba każdy teraz będzie miał już poidła kulkowe, ponieważ brakuje mi trzech poideł. I chyba jutro jadę do Kuby, od, z kanału Kuba Hodowca kropka p l, właśnie po te poidła. Więc no tyle. Muszę jeszcze temu królikowi zamontować, bo jeszcze nie zamontowałem mu paśnika. No, oczywiście wszystko tu to zboże wysypał, bo w kaflu mu daję. I tu mam miseczkę po wodzie, co też oczywiście wszystko jest brudne, więc dobra, dajmy mu marchewkę. I już sam szczególnie się przyzwyczaił. Jest wszystko ok, tylko mu tak mówię, mm, pisajcie w komentarzu, że wszystko jest ok, że oceniacie tam go dobrze, tylko że z tymi oczami ma, więc też właśnie e, pojadę z nim do weterynarza, ale dopiero chyba y, jutro, tak mi się zdaje. E, nowe zasówki też dokupiłem, więc chyba też nagram filmik, jak będę montował paśnik, e, zasówki, bo sobie zakupiłem nowe i po prostu, bo miałem okazję zakupić, to sobie powiedziałem, że od razu sobie kupię. Siana królika będziemy tak dawać. No, nie wiem czy każdemu, bo temu na pewno dam, bo tam już nie ma za dużo. No mnie tu trochę nie ma porządku, bo jak mówię, w tygodniu no nie ma za bardzo tutaj sprzątać yy, królikom. Ale dzisiaj to nie wiem, ale jutro to na pewno to będzie jakieś sekcja sprzątanie i w ogóle. Aha, bo to się luzowało i tam się... Zaraz wam potem... Bo tu do tego jest taka szpara, jak się zamyka. Yy, od tego do tego. A tu właśnie mamy problem, bo to ociera się o to tu. I jest mały problem. Yy, tamtej dziury już nie ma. Samice mają za niedługo wykot planowany. No to, to oczywiście w tamtej tym robi taką dziurę. Ja nie wiem czemu. Za to je tam wsadzimy trochę słomy. Yy, wykot myślę, że będzie dwudziestego ósmego, dwudziestego siódmego. No tak odliczyłem dwadzieścia osiem dni. Jak dwadzieścia osiem dni, no to dwudziestego ósmego lutego jest planowany yy, wykot. Myślę, że wykoty, znaczy myślę, że wykoty będą udane. Samica gdzieś tam się... O Boże, przybliżyło mi się, że teraz innym telefonem nagrywam, bo moim to się nie da, ale też za niedługo kamerę kupuję, więc filmiki będą lepsze. No zresztą jest oczywiście marchewki większe. Mar- polecam marchewki dawać królikom kotnym, ponieważ od razu e, mleczność dostają. Sianko Yy, I mam taki pomysł, zaraz wam coś pokażę, bo chcę tutaj jeszcze do tego, to jest paleta na dole, chcę jeszcze dwie takie długie deski dać i na to też kilka desek, znaczy no tak o, i to będzie taki stojak, że do góry będzie siano, na dole słoma albo odwrotnie. Możecie napisać, co o tym y, sądzicie. Y, paśnik się sprawuje ok, polecam. Y, tylko tam, no, jak ona, ta samica jest sama, no to wszystko też nie zje. Y, samica też już się wszystko, y, ta już jest coraz lepiej z nią. Już nie jest tak, że wsadziłem rękę i jest akcja, że ugryzie mi w ogóle. Gorzej jest z tą, ale to ona mnie tylko ogryzie mojego tatę, więc to jest tyle. Więc ona tylko, znaczy mnie, tylko chyba ugryzła raz. O Boże, jak ona się zrzuciła. No i sobie je. Widać, woda w poidłach jest. Tak jak mówię, jutro y, będę montował te paśniki, karmidła, tem, temu tutaj chłopakowi. Y, no i poidła, bo w tych miskach to już mnie przeraża, bo tak mówię, cały czas wylewają i no, ściółkę mają mokrą, a w dodatku jeszcze tu jest całe mokro i to, jak mówię, nie fajnie to wygląda. Więc na pewno będzie jakaś akcja yy, sprzątanie. Znaczy może sprzątanie i zamontowanie w ogóle, bo też chyba będę musiał lekko to odkręcić i lekko przesunąć. Bo tak jak mówię, to się ociera. Jest szpara niemała, tu jest prawie wcale nie ma szpary. A tu patrzcie, jaka jest szpara, nie? To jest szpara, no po prostu za duża chyba moim zdaniem. Yy, albo te drzwiczki. No nie wiem, te drzwiczki, nie wiem jak one są zamontowane, ale jak mówię, samice są trzydziestego pierwszego zakocone, więc jak mówię, planowany wykot jest dwudziesty ósmy. Tego zazwyczaj odliczam dwadzieścia osiem dni i zazwyczaj mi się samice kocą po dwudziestu ośmiu dniach. Yy, dobra, jestem już z powrotem. Coś mi przerwało nagrywanie. Yy, co by powiedzieć, yy, mam nadzieję, że te samice okocą się nie w, że, yy, w tym samym czasie. Mam nadzieję, że jedna się okoci na przykład dwa dni yy, później albo wcześniej. Tak, żeby po prostu nie było tych młodych tak yy, od razu wszystkich. O, od razu zostaje w tym samym czasie zakocone, tylko czarna rano, a ta wieczorem. I oczywiście jak zakocałem, miałem problem, więc nie, nie było szans jej nawet nagrać, bo musiałem ją trzymać. Yy, ale jakoś się udało. A tam już, znaczy wiedziałem, że trochę tam słomy w pysku nosi, ale to obstałem, że to nie z wykotu, tylko tego Bo jeszcze do wykotu jest kawał czasu. No a z tym, no z tym tutaj chłopakiem dużo osób pisało, żebym, czy będę do niego kupował samiczkę i w ogóle, czy tą barwę niebieskich wprowadzę. Barwę niebieskich na pewno wprowadzę i na długo do, na mnie, do mnie zostanie, bo od dawna planuję już tą barwę u mnie i na pewno ją wprowadzę, a samicę będę miał do niego srokacz, yy, niebieską srokacz, od tego samego pana, co jego kupiłem, ale to dopiero wszystko. Yy, nie wiem kiedy, bo tak mówię, wydatek, wydatków teraz mam trochę, bo tak mówię, nie chcę za dużo teraz też na hodowlę wydawać. Yy, też jest ten konkurs, to jest pięćdziesiąt złotych do wygrania, to już mam odłożone. Yy, I no i jeszcze na tą kamerę zbieram, co na pewno po urodzinach kupię, bo urodziny mam szóstego. Myślę, że tam trochę nazbieram, jak nie, no to jeszcze będę zbierał, więc yy, no nie chcę za dużo wydawać, a ten królik nie kupiłem za swoje, tylko po prostu mama mi go kupiła na urodziny. Bo no tak mówię, jakby nie ten, to bym go teraz nie miał. Yy, no i co? Yy, jeszcze mam jedno pytanie do was. Czy chcecie? Bo yy, pobrałem sobie program do nagrywania gier i w ogóle, więc napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żeby nagrać na przykład farminga jakiegoś albo coś innego. Ja chętnie nagram, bo mam program, już wczoraj wszystko patrzyłem i to się wszystko naprawdę fajnie nagrywa. Dałem mu trochę słomy, ale to tak same takie już te takie resztki małe. Słomę też sobie muszę przynieść, bo na tym, na tych, tych mokrej ściółce nie chodził. No i dobra, u niego to będzie tyle. Tak mówię, paśnik, mam tu jeden paśnik, zaraz wam pokażę. Tu. Jeden paśnik, w ogóle o nim zapomniałem, bo myślałem, że nie ma i będę musiał zamawiać, ale dobrze, że spojrzałem, bo bym raczej zamówił. No i dobra, ja tutaj sobie zamknę, bo ciężko mi będzie, zmieniam perspektywę, że mnie będzie, będziecie widzieć i zaraz się widzimy. Dobra, już jestem. Klatkę sobie zamknąłem u niego. Ja tak stanę, żeby znów było mnie dobrze widać. I co by tu jeszcze powiedzieć? Klatkę, no nie wiem, czy sobie to zrobię, bo jest mały problem. Bo nie mam... Mm, muszę zakupić płyty O S B. I no nie wiem, jak zrobię. W ogóle nie wiem, kiedy ta klatka będzie skończona. Może za tydzień, może za dwa, może za miesiąc. Tak to wygląda w ogóle, bo tak jak mówię, nie wiem nawet, czy ją skończę do końca tego miesiąca. No chciałem, żeby... Znaczy na pewno już na młode... Znaczy jak będę samicę odsadzał od młodych, już będzie klatka, więc będzie już na pewno przygotowana, nie? No a tak mówię, że na pewno jakieś młode kilka pójdzie tutaj do klatki tego, co jest samiec niebieski na dół. Tam na pewno kilka pójdzie, no bo tak jak mówię, ta klatka stała trochę pusta, więc ją trzeba trochę, o, żeby tam trochę królików puścić, a ona, ona jest prawie zrobiona młode króliki. No Palił sobie je. Wszyscy, wszystkie prawie króliki za marchewką. Aha, ja mieliśmy jeszcze siano dać, więc mu damy. Już tego nie będę nagrywał, tylko... Oj, sorry. No jak będę miał kamerę, no to już będzie trochę lepiej z tą twarzą, bo tak dużo osób mówi, żebym sobie statyw kupił, ale do kamery już będę miał statyw. Bo nie wiem, bo z, y, kamera bez statywu kosztuje dwieście, dwieście chyba piętnaście z przesyłką, sama dwieście złotych. A z statywem kosztuje dwieście chyba trzydzieści i z przesyłką y, dwieście czterdzieści pięć, a sam statyw do niej sam i różne jeszcze tam y, rzeczy kosztuje zestaw chyba piętnaście złotych. Więc y, nie wiem, czy się opyla. No, nie wiem, jeszcze to zobaczę, bo tak mówię, na razie fajną kamerę sobie upatrzałem. No i chcę ją kupić, bo wiem, że to jest kamera Sony, ale nie wiem, jaka ona jest, właśnie nie pamiętam. Nie pamiętam. Ale no tak, na pewno będzie. I już na pewno moje filmy będą lepsze. Też już te obrabianie filmu chcę bardziej tak już lepiej robić w ogóle. No ale to wszystko z czasem, bo też za niedługo jest rok na kanale, dwudziestego ósmego. Na pewno jakiś specjal zrobię, nie, może jakaś, mam kamerę, to może jakaś przejażdżka po okolicy, jak będę miał już kamerę, chociaż wątpię, jak mówię, dopiero po jakoś marcu, nie wiem, jakiś piętnastego, siedemnastego marca będę zamawiał, jak mi się jeszcze uda dobrą sumkę zebrać, to od razu już będę akcesoria do królika zamawiał, może już po królika następnego pojadę. Więc yy, na razie jeszcze muszę temu samcowi niebieskiemu tabliczkę dać. Tutaj, yy, no nie wiem, czy będziecie widzieć. No nie wiem, czy będziecie widzieć. Tu muszę tabliczkę mu dać. Z tą informacyjną. I powinno być wtedy wszystko już ok, więc yy, dobra, to jest już jest yy, tyle w tym odcinku. Więc yy, łapkujcie, subskrybujcie mój kanał, napiszcie, czy chcecie, yy, żebym nagrywał gry na tym kanale, czy na innym. Bo jak yy, na innym, to stworzę sobie inny. No ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Myślę, że jutro następny odcinek wbije. Trzymajcie się, cześć!